Wagner Dias nowym zawodnikiem Radomiaka Radom. Dziesięciokrotny reprezentant Republiki Zielonego Przylądka to były zawodnik takich klubów jak FC Metz czy AS Saint-Étienne. 28-letni atakujący podpisał umowę do czerwca 2026 roku. Alen Mustafić wypożyczony do Śląska Wrocław. Bośniak spędził miniony rok w duńskim Odense, dla którego rozegrał łącznie 11 spotkań. Dante Stipica przechodzi do Ruchu Chorzów na zasadzie wypożyczenia z Pogoni Szczecin. Chorwacki golkiper rozegrał w tym sezonie dwa mecze, po których został przesunięty do zespołu rezerw z powodów dyscyplinarnych. Kaan Caliskaner trafia do Jagiellonii Białystok z Eintrachtu Braunschweig na zasadzie wypożyczenia. Niemiecki napastnik mogący grać na pozycji rozgrywającego nie zdołał strzelić w tym sezonie żadnej bramki. Wicelider z Białegostoku zapewnił sobie opcję wykupu. Makana Baku został wypożyczony z Legii do Ofi Kreta. Skrzydłowy trafił do warszawskiej drużyny latem 2022 roku za 350 tysięcy euro, jednak nie zdołał przebić się do wyjściowej jedenastki. Niemiec ma szansę na odbudowanie się w greckiej lidze. Igor Strzałek tymczasowo opuszcza Legię. Na wypożyczenie 19-letniego pomocnika zdecydowała się Stal Mielec. Strzałek rozegrał w tym sezonie 9 meczów oraz strzelił jednego gola. Jakub Myszor nowym zawodnikiem Rakowa. Młodzieżowy reprezentant Polski ma za sobą gorszą rundę, bowiem stał się rezerwowym zawodnikiem Cracovii i rozegrał w tym sezonie jedynie 8 meczów. Mimo to mistrzowie Polski zdecydowali się pozyskać zawodnika Pasów. Edi Semedo odchodzi z Radomiaka Radom po 6 miesiącach. Portugalczyk został wykupiony przez Aris Limassol za 300 tysięcy euro. 24-letni skrzydłowy rozegrał w tym sezonie 17 spotkań, w których strzelił 4 gole. Kolejnym zawodnikiem, którego pozyskał Raków, jest Eric Otieno. Jest to 38-krotny reprezentant Kenii, za którego medaliki zapłaciły 800 tysięcy euro. Od 4 lat grał dla szwedzkiego AIK. Daisuke Yokota opuszcza Górnik Zabrze. Japończyk podpisał 3,5-letnią umowę z belgijskim Gentem, do którego trafił za 2 miliony euro.